Chcesz stworzyć najlepszy skład na planecie w FC25? A to wszystko dzięki fcoins.gg. Z kodem GILATHISS dostaniecie 10% bonusu. Link w opisie. A dzisiaj ja i Puzonik zawalczymy z widzami, czyli oczywiście z wami, których rangi wynoszą od Silvera do Golda i będą mieli supermoce. My również będziemy mieli supermoce. Wyjdzie dosyć ciekawy mecz, wiele epickich momentów, wiele fajnych zagrywek, także zobaczcie. Również serdeczne pozdrowienia dla młodego Matego Anmaela, Mega Evexa, Dark Penguina i Filiopa za udział w odcinku. A teraz już zapraszam do oglądania. No dobra, panie Puzoniku.
Krystianeczku, to będzie ciężkie zadanie, zobaczmy tylko, co dostajemy.
Dwóch super graczy versus pięciu silverów, albo no wśród nich dwóch goldów.
Nie no, goldy też są, no nie gadaj, że nie.
Są też goldy, no tak, tutaj nie ma co.
Dobra, o Boże, dobra.
Patrzcie od razu na tego, patrzcie na tego, na spawn, bo na bank któryś z nich będzie się przenosił. Arr, ale zanim przejdziemy dalej, to czas na pirateswap.com, czyli mega szybką i przyjemną wymieniarkę skinów online. Zasady są proste, na stronie można wymieniać skiny na lepsze albo sprzedawać je. Warto zaznaczyć, że z moim kodem GILATHISS dostajecie aż 35% więcej do doładowania, a formy płatności to karty płatnicze, Google Pay, Blik, Krypto i wiele innych. Zacznijmy od wymian. Czasami macie kilka gorszych skinów, które chcielibyście wymienić na lepsze. Wybieramy je więc z naszego ekwipunku, następnie patrząc na wartość wybieramy spośród wielu opcji te, które nas interesują. To akurat karabin snajperski, AWP i zakres cen. Skin na stronie mają pokazany swój float oraz to, jakie mają na sobie naklejki, co jest mega przyjemne, żebyście nie musieli tego szukać. A jak macie już to, czego szukaliście, wybieracie to, a na dole strona pokaże wam saldo, które wam zwróci na konto. Oczywiście po to, żebyście mogli potem je na przykład wykorzystać do innych skinów. Następnie akceptacja, wchodzimy na Steama, przekazujemy swoje skiny, a w trakcie jak Steam nad tym myśli, już dotarł nowy skin, który odbieramy i sprawdzamy w grze. Jest, działa i bardzo ładnie wygląda, także super. Możemy też na stronie na zakładce Instant Sell sprzedawać skiny za kryptowaluty jak Bitcoin, Ethereum czy wiele innych. Na stronie macie też konkursy, gdzie możecie wygrywać darmowe nagrody oraz osiągnięcia, gdzie za wykonane zadania na stronie dostajecie również darmowe nagrody. Także wielkie podziękowania dla Pirate Swap, a jeśli wy chcecie szybko i sprawnie wymienić skiny albo je sprzedać, to wejdźcie na stronę, link w opisie i miłego wymieniania. Jednego wyrzuciło, dobra, są szanse. Myślisz, że będą raszować?
Dobra, ja mam no recoil. Ja mam no recoil, stary. I wziąłem CZ.
Ja też.
Zobaczymy, czy to działa.
Myślisz, że ktoś będzie na longu?
Ja się boję, że ktoś będzie kurczakiem.
Jest taka szansa, słuchaj.
Dobra. Short clear. Mid clear. Oni kampią gdzieś. Widziałem jednego mid. Leży. Penguin dead.
Dobra, mieli pieniądze, kupili CM-ki, stary, bo jeden z M-ką grał.
Leży. Drugi. Dobra, leży. I został jeden. Nie, dwóch, dwóch, dwóch. Dwóch i CT są. CT są, słyszę ich.
Dobra, masz, plantuj pakę.
Trzy, trzy, trzy.
Dobrze!
Dobra! Jest git!
Ładnie!
M-kę mam, M-kę mam! <laughs> Dobra, zaczynamy dobrze, zaczynamy dobrze.
Rozsypani!
Ale no recoil słaby był na start, słabiutki.
Pamiętaj, żeby patrzeć na spawn, bo jest ich pięciu. Co prawda raz na jakiś czas jest ich czterech, coś się dzieje, ale...
Ta. Dobra.
Patrz się na spawn, bo któryś z nich na bank...
Dobra, ja mam...
O Boże. Stary, jestem niewidzialny!
O.
Flesze kupuj, flesze kupuj!
Mam, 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 mam. Mam, mam. Rzucam im mi da jednego.
Rzucam ci pakę, bo ja nie mogę tego. Tak rzuciłeś mi flesza, że stary ja dostałem, nie wiem gdzie jestem.
Dobra.
Jest na tym, jest na szorcie jeden. Ja go widzę, jest na szorcie.
Dobra. No ja...
Zabiję go zaraz, spokojnie, zaraz go zabiję. Tylko daj mi podejść. O, ucieka na side A. Dobra, jest jeden na side A, patrzy. Podskakuje, dobra, zaraz go zabiję, zaraz go zabiję, zaraz go zabiję, zaraz go zabiję.
Chyba jeszcze jeden jest na longu.
Poczekaj chwilę, no kurde, uciekają mi cały czas. Dobra.
Ja mam kurczaka.
Jeden leży. Na longu jeden wychodzi.
Ta, ja mam kurczaka niedaleko longa, wiesz? Ja muszę cofnąć z tego longa.
O! Sfrizowali mnie, sfrizowali mnie.
Ja widziałem... O cholera. Dobra, dwóch jest na longu ostatnich. To ja biegnę, ja biegnę, ja wiem gdzie...
Widzę kurczaka, widzę kurczaka.
Patrz na nich, patrz na nich.
Jest kurczak. Czekaj, czekaj, czekaj. Kurczak jest za side'em, czekaj, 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 ja go podejdę, ja go podejdę.
Dobra, las kurczak. Rób go. Czemu mnie strzela?
Rób hałas tylko, rób hałas tylko.
Dobra.
Bo, idzie, podchodzi do ciebie.
Jest za skrzynką, nie mam rady go trafić. Nie trafię mnie. Nie widzę go.
<laughs>
Dobrze!
Wyrwałem kuraka.
Dobra, jest git, jest git. Dobra, dajemy radę jeszcze.
Warto zaznaczyć, widzowie, to jest nagrywane na dwie perspektywy. I ja, i Puzonik, bo stwierdziliśmy, że będzie ciekawiej, więc jeśli chcecie, to zapraszamy, zapraszamy.
Oj, no i... Oczywiście, zapraszam również do mojego...
Dobra, patrzymy na spawn, na bank ktoś tutaj będzie.
Ja mam broken, ja mam broken, ja mam broken. Ty też masz broken w sumie.
Widzę.
Ja mam, no, ja mam broken fest.
O! Jezus! O!
U mnie jest na razie luz, u mnie jest na razie luz, nikogo nie widzę.
U mnie, ja mam 4 HP, stary.
Ja nikogo nie widzę.
O, dobra, w plecy mi strzał. Wiedzieli, że tu jestem. Dobra, masz dwóch na B, dwóch na B.
Ty, ja mam przypał. A, no to gdzieś ty jeden jest.
Jeden na B, jeden na trupie był. Pamiętaj, że mogą mieć randomowe, w sensie, no mają randomowe supermoce, więc nie wiesz, ja bym plantował po prostu. No dobra, masz dwóch. Jeden z nich na pewno był na B.
O! Też miał natychmiastowe!
O! No. A czekaj, a co miał mój zabójca?
Kurde, mogłeś powiedzieć!
A, nie, supermoc swego. Też natychmiastowe zabicie po trafieniu we dwójkę mieli.
Czemu nie mu... We dwójkę mieli?
Dwóch miało, no. A nie, bo to ten jeden z nich żyje, bo mnie młody Mati zabił.
Ja.
No, rzeczywiście, mogłem ci powiedzieć.
Filip rezygnuje!
<laughs>
Nie!
No to nieźle.
Najgorzej. Niech walczy.
To nieźle versus 5.
Walczy dzielnie.
No trudno.
Walczy. No kurde, no to mamy łatwiej, to dobrze.
Trzeba walczyć do końca.
I tak to jest nas dwóch.
No jest nas dwóch.
Dobra, walczmy, walczmy.
I nie znamy ich supermocy, nie znamy.
W takim razie mamy czterech.
Możesz wyłączyć supermoc.
Możesz wyłączyć.
Przypilnuj mnie chwilę.
Dobra, pilnuję.
Dobra, czekaj, redukcja, losowa wielkość postaci. Dobra, Mega Evex miał radar z wrogami? Już nie ma. Zmieniłem.
Dobra. Nice. A co oni mieli jeszcze?
Nam idzie jeden. O kurde!
Leży? To nam idzie?
Cały czas mid.
Bo kurde, ciche kroki ma, long. O, jaki wielki jest. Ty to nie cichy. Nice. Gate. Gate i... Chyba tylko gate, wiesz.
Nie, jeszcze under. Under, under.
Aj.
Redukcja i mnożnik obrażeń w plecy. A.
Dlatego ja tak dostałem.
Ja chciałem zobaczyć, co jeszcze inni mieli i ci przeczytać, ale no już nie zdążyłem.
Aj, nie daliśmy rady, nie daliśmy rady. Dobra, ale ważne, żeby dostać coś takiego, wiesz, ja bym chciał na przykład...
No, największy problem jest, kiedy wszyscy będą raszować, nie? Wiadomo.
No.
Bo oni dostaną jakieś szybkie bieganie i my jesteśmy, wiesz.
O, gdzie są? Dobra, mów mi, czy na B biegną. Czy ktoś gdzieś biegnie.
Wszyscy na, wszyscy na, wszyscy na.
Dobra, dobra, plantujmy po prostu. I trzymajmy site.
Jeden biegnie na B. Wszyscy biegną na B.
Gdzie?
Jeden biegnie na B, jeden brama, brama, okno, okno.
Jak wszyscy biegną na B?
No.
Leży? Gdzie dalej? Gdzie jesteś blisko?
Nie.
Jesteś blisko?
Nie, jeden będzie biegł trupa. Jeden brama.
Dobra.
No, aha, dobra, pewnie miał wallhacka.
No ma, bo jest strzela.
Ma wallhacka, dobra, to nie mamy tu za bardzo co zrobić, nie.
Eee, dobra.
Nie. Co on miał?
Kurde. Skanujący decoy!
A, supermoc twojego zabójcy, kradzież mocy, też miał. Ukradł mi moc po prostu.
No.
Nie przeczytałem pewnie, tak? Muszę zobaczyć aż. Wrogowie widoczni na radarze. Tak? Czy nie? Już nie wiem sam.
Dobra.
<laughs> Już się sam pogubiłem. No jest ich pięciu, więc mają większą szansę, że trafią coś lepszego, tak?
No to jest... No.
Wygrać będzie ciężko.
Statystycznie tak. Dobra, ale stary, i tak nam dobrze idzie. Dwie rundy?
No dobrze nam idzie. Dobra, czekamy, czekamy, czekamy.
Beka rzutu mam. Nie, nie tepną nas, nie tepną. Oni mogą nawet nie jeździć następną, bo wiesz, bo trzeba F kliknąć, żeby tepnąć. Ty masz ten moduł odrzutowy, możesz skakać na nich.
Ta.
Daj, rób im piast. Ja mam no recoil.
Myślisz, że ktoś dolną przyjdzie?
Ja mam no recoil, pikuję ich.
Dawaj, chodź.
Czekaj, ja ich pikuję na bieganiu, ja ich pikuję na bieganiu, bo ja nie mam recoila, ja mogę biegać. Stary!
Patera. Po lewej.
A nie mam recoila. Przecież...
Ach.
Coś mnie obił!
Flash się źle odbił.
Złego flesza mi rzuciłeś na ryj, jeszcze mnie obiłeś, odwracając się.
<laughs> A oni mieli kasę na start. Oni mają ten problem, że jak mają kasę, jeden ma kasę na start, to wszystko se kupią.
No, dobre to jest.
A jak ja cię obiłem niby na starcie?
No, jak się obracałeś, po tym jak zobaczyłeś typa z tyłu?
A trafiło cię?
Tak. Ja mam aimbota, ja mam aimbota.
Ja mam brak rozrzutu.
Ja mam aimbota, więc...
Ja się cały czas obawiam, że któryś z nich w końcu się zrespi.
Czy nie mam celownika? Czy nie trafię? Ja muszę...
Mogą nam plecy robić?
O, plecy już.
Long zdjęty?
Ja shorta pilnuję. Słyszał mnie, kurde! Jest na shorcie last. U!
Kurde. Ammo za trafienie.
Ładny strzał.
No trafił, trafił.
Trafił, trafił. No ja bym go zabił, tylko że ja tupnąłem.
Problem był taki, że ktoś z nich chyba nie trafił i rzucił tym smokiem, więc wlazł w tego smoka, a już nie miałem pocisku, żeby przeładowywać i strzelać w tego smoka randomowo.
No ja zaszukałem.
Ah.
My bad, my bad. Ale próbujmy.
No cóż, życie.
Ale stary, no jest ich pięciu z supermocami, co ty gadasz? Dobra, czekaj.
Co teraz?
<laughs>
<laughs> Łatwo.
Czekaj, bo teraz trzeba się na siebie patrzeć jak coś.
<laughs>
O, ja mam wyrzucenie broni.
Masz 1-2 wielkości postaci, jesteś większy.
Ty masz. A, ja mam.
Ty masz.
A, no dobra.
A się boję, że w końcu któryś z nich dawaj.
Dobra, dawaj jakieś walki. Jakieś walki trzeba podjąć. Ja mida chciałem podjąć, a nikogo na midzie nie ma. Podejmij. Proszę, to tylko walka, ziomek. Masz dwóch? Leży trzech?
Co jest? Nikogo tu nie było? O, ma dużo HP, ma dużo HP.
I co jest? On nie ma... Nie, on miał brak obrażeń w głowę chyba. Dobra, już teraz...
A, chyba no, może.
Bo ja trafiałem go i ten. Nie było krwi nawet.
Ale żeś teraz wyczyścił, stary.
No, a miałem większą postać, więc postanowiłem, że po prostu idę walczyć tyle.
Ja mówię, kurde, mówię, ja tam ja poszedłem na longa, nie ma nikogo na longu.
Nie, bo trzeba ich brać bardziej, szczerze stary, trzeba ich brać bardziej na skilla niż na tego, niż na swoje moce.
Masz kasę.
Dobra, no ale to...
Nietrafiony strzał. Bo słyszałem kogoś na longu.
Nie walczą. 1B, 1B. Leży jeden. Longa nie widzę.
O Jezus.
Nice. Ja longa na razie nie widzę, ale czekaj, ja spikuję CT, ja spikuję CT z prawej.
Strzelanie mnie odpycha.
Leży?
Gdzie był?
Ło! Ale mnie poodrzucało!
On był na sajdzie już był.
No na sajdzie już był.
No dobra, teraz ich robimy, bo to wystarczy ich skillem robić. Te super emocje to wiesz, to dodatek. Ja chcę mieć TPK.
Filiop ma problem, ma 19 śmierci. W 9 rundach.
<laughs>
Muszę przyznać tak, całkiem nieźle.
Tak.
Dobra. Strzał z Zeusa na daleko, okej.
Strzał Zeusa na daleko.
Ty, ale dalej nikt się nie zamienił miejscami z nami, ty.
Link parka to No dziwne to jest. Przebieg jeden. Flash zabójczy. Jak mnie zrobił. A miałem, kurde, fajne. Ty chyba wiedzą o tobie. Nie, nie wiedzą. No jest lekki przypał.
Co oni robią?
Myślę, że jesteś niewidzialny chyba.
O Jezus.
Dobra, nice. Nice! I last CT? Nie, nie wiadomo. Nice!
Es!
Nice!
Woo! Aż zapomniałem o tym, że mam ten doskok.
Ale kurde!
Ugrane!
Dziadyga! Ładnie, ładnie, ładnie.
Wow.
Mówię, bardziej skillem trzeba, bo my wiemy, co robić, wiemy, jak pikować, oni tak wiesz, sobie postrzelają gdzieś tam i jest git, nie?
No, powiem ci, to było ciężkie teraz. Losowa broń.
O, losowa broń, o nie, ja kliknąłem F.
Model wroga?
Kliknąłem F.
I co dostałeś?
Mam AWP, AWP, AWP. Znaczy to nie jest złe, co ja? Ale nie marudzę, tylko że
Wrzucili smoka.
nie mam jak zaszować z tą AWP. Próbuję podejść z tą.
Nikogo nie widzę, nikogo nie słyszę.
Kurde, po chadzie jestem. A kurde, niewidzialny! Niewidzialny jeden na szocie! Jeden niewidzialny.
O, widziałem go, czy mi się wydawało?
Nie.
On gdzieś tu kroczy.
No jeden jest niewidzialny, jest przypał. Jeszcze jeden ci został inny. Jeden niewidzialny, jeden taki... No.
Nie, no nie.
Jeden widzialny.
Ten niewidzialny mi najbardziej popsuł, bo cały czas wiedziałem, że może mi wbić w plecy.
No cały czas, no! Ja właśnie też tak strzelam, strzelam, strzelam nagle.
Mi się wydawało, że on tu biega gdzieś dookoła mnie. A to byłaby taka dobra runda, stary, jakbyśmy tego.
A zobaczmy.
Jakbyśmy go tam mogli zabić. O!
A, patrzmy się na siebie i jak ktoś ma teleporta, to się tepamy.
Szanse na wyrzucenie broni zaczynasz... <laughs> Ej, to masz lecieć, ja zaczynam lecieć w górę. Chodź, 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 chodź na longa.
No, będę sprawdzał ty info. Podaj. No co ty robisz?
Czekaj.
Jest coś?
<laughs>
Jak ty to trafiłeś?
Ale dostał!
Dobra. Jest jeden side? A, ja mam zeza.
Fleszuję.
Co za flash? Ja nie trafiam.
Jest!
Nice!
Woo!
6-6? Teraz ciężej, teraz ciężej niestety.
Poszło! <laughs> Dobrze jest.
Teraz ciężej, teraz ciężej będzie.
Zdecydowanie ciężej. Co prawda i tak grają w sporej części... No. <laughs> Jeden z widzów nagle jest z nami na ekranie, mimo że go nie ma na tym serwerze.
Ale pokazuję go po prostu. Siema.
<laughs> Dobre, dobre. Co prawda głównie grają w czwórkę.
Dobra, zobaczmy.
Oczywiście, musimy to oddać.
Czy ja nie kupuję, nie kupuję, nie kupuję, nie kupuję.
Oczywiście.
O.
Patrzymy się na siebie, chodź.
O! O!
O. Dobra, idziemy, idziemy.
Dobra, możemy grać. Ja idę B, ty idziesz A. Po prostu i grajmy tak. Leży jeden. Trzymam B.
Long coś.
Ja trzymam B.
Obity.
Nice. Nice.
Dobra, dwóch leży. Mam pakę.
Dobra, idę. Ratuję. Mid. Dobra.
Dobra! Ładnie! Ładnie, ładnie.
Dobra, jest gites, jest gites. A teraz będzie najciężej.
Poszło fajnie.
Teraz będzie najciężej, mają już pieniądze.
No i supermoce.
Kurczaka, kurczaka dostań, proszę.
O Jezus, kurczaka. A potem idą i plantują na B.
Kurczak jest tak broken tutaj.
Super. Podkładanie o 0,65.
Dobra, ja widzę graczy przez ściany! Co ja w ogóle się przejmuję?
Mów co? Czy idzie ktoś na longa?
I B, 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 idą, idą B, idą B, idą. Jeden idzie mida, jeden idzie mida, trzech stoi od B.
Wszyscy?
Oni teraz się ustawiają i czekają na nas jakby. Jeden daje bronię, jeden daje...
O!
Tepnęli cię.
Tepnęli mnie.
Dobra. Oni nie wiedzą, że ja ich widzę.
Tepnęli mnie, no.
Oni nie widzą, że ja ich widzę.
Kurde, cwaniaki!
Patrz.
Skanujący decoy, więc oni też wiedzą, gdzie jesteś. Oni znowu decoy wiedzą, gdzie jesteś. Wiedzą, gdzie jesteś. Skanujący decoy.
O nie.
Teraz już nie mają decoya, więc nie wiedzą, gdzie jesteś. O kurde!
Co jest? Dużo HP!
O! Co, dużo zdrowia?
Tak!
No, kurde.
No i spikowałem na głowę, mówię, dobra, zabiję.
Stary, ja nic, ja nie miałem czasu reakcji, mnie tepnęli, pff, od razu dostałem serię w twarz.
Właśnie, bo oni się tak ustawiali, ja myślałem, że oni bronię wyrzucają, a oni nagle ci tepnęli.
Dobra, no trudno, no.
Dobra, zobaczmy.
Gorsze moce się trafiły. Prześwietla graczy w danej odległości.
Prześwietlenie graczy wydania. O, ja mam odłożył, czyli masz skanujący decoy.
Nie, to nie jest decoy.
A, to jest decoy.
Nie ma nikogo na tym. Ta, będzie A.
To szybkie. Obity jeden. H ma więcej HP. O, jeden ma zboostowanego grade'a. Nie, natychmiastowe zabicie. Jeden ma zboostowane HP, jeden ma natychmiastowe zabicie zabity jest? Tak. Last ma chyba natychmiastowe. Nie wiem, czy to on. Nie, on ma apteczki, apteczki, apteczki ma.
Leczy się.
Dawaj, zabijaj go.
O!
A co?
Myślałem, że po prawej.
Też myślałem, że po prawej. A on już 68 dostał ode mnie.
Nie, nie słychać było, żeby zeskakiwał.
No. Dobra.
Okej. Ciekawie, ciekawie.
Dobrze jakoś przeszedł. Dobrze zagrał.
No, jakoś przeszedł dobrze, no. No ale wiedzieli też, gdzie jestem, miałem ciężko, nie? Dobra, patrzymy się na siebie znowu.
Nie.
Mam połowę grawitacji, a ty zaczynasz lecieć w górę.
Tepnęli mnie! Leży jeden. <laughs> Tepnęli mnie! Ale zdążyłem jeszcze jednego zadupić. O, coś to flasha dał? Oni chyba na B szli bardziej. Jeden ma brak obrażeń w głowę, strzeli w ciało. To właśnie ten.
To pewnie właśnie ten. Brak obrażeń w głowę i wychylił dosłownie tylko głowę. No co za miejscówka!
Aaaa!
Ale jak wykorzystał to dobrze, nie?
Miejscówka sobie była zajebista. No, ładnie zagrał. Ale bo to są ci widzowie, co oglądają te odcinki z Supermocy. Obszańce. I oni wiedzą, no przecież tepają nas i gapią się na nas, no.
Kurde.
No zobaczmy.
O, jesteś niewidzialny.
Uuu. Wow. A long czysty na razie. U mnie jeden. Na longu.
Mid jeden. O, dostałem od razu. O kurde, to będzie ci ciężko ugrać, mi się wydaje. Pamiętaj, że masz dwa flesze, nie? <laughs> Masz pakę, rzuć, a nie masz smoka.
O nie!
Oni są na sajdzie.
Oni muszą przyjść do ciebie.
No.
Flesza masz, pamiętaj.
Nie wiem. No jest trzech, tak?
Oni nie wiedzą jeszcze, czy masz niewidzialność, bo nikt nie mógł stwierdzić. Masz palaka jeszcze. Możesz rzucić flesza i palaka, nie? A nie, wiedzą, wiedzą, wiedzą.
Wiedzą, wiedzą, wiedzą.
Trafili cię.
Aj!
No, czułem, że to się źle skończy.
A ja liczyłem, nie, bo zapomniałem, że już teraz Zeusa nie wywala i czekałem, aż mi z niej na nóż i chciałem mu wdupić w dupę.
Mogłeś, ale ja myślałem, że po prostu rzucisz palaka i zaczną uciekać w chaosie.
A no to przecież ja mogę te...
No masz granaty.
Zapomniałem, że ja granatów mogę na nie wpierdolić.
Mówiłem ci, że masz flesze, masz coś tam, nie?
Aj! Dobra?
O kurde, stary.
Redukuję obrażenia i zadaję więcej. Dobra, ja redukuję obrażenia i zadaję więcej. To po prostu pikuję ich, okej? Ja ich po prostu pikuję i walczę z nimi. To chyba B jest. Nice!
<laughs> Co?
Co ty masz?
A fleszem mnie zabił, ale byłem odwrócony plecami do tego flesza.
Dobra?
Co? Dwóch tam było jeszcze. O nie. O nie. Jeszcze jeden. Dobra, wiesz, że idzie longa. Ma pakę.
Chciał mnie zafleszować. Ma pakę?
Ja dostałem fleszem w plecy.
Ma pakę?
Ma pakę. A już mówisz dla pewniaka. O. O, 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 o!
Ile ty masz HP, gościu? O, nie trafiłem go!
No. Redukcja obrażeń i zadaje więcej obrażeń, no. I tak ładny ten mecz.
No, fajny jest. Ej, stary, ja się dziwię, że my tyle tu graliśmy. Na 4. No, na 5, no.
Ja pierwszy raz, kiedy kupuję M-kę dopiero.
39 deadów, Filiop! Cały czas go wywala. Dobra, strzał nie trafiony?
11 sekund. O! 11 sekund działania flesza i antyflesza.
Stary, ja... What? Swojego zabił. Czemu swojego zabił?
Nie? Chyba B. Oj, B chyba będzie, kolego.
Oj, będzie.
Trupa. Jeden przebieg.
Ja jestem trup.
No kurde, no akurat jak Nejda se wyjąłem. Splantowali. Jeden jest za skrzynką tam na końcu, możesz rzucić palaka.
Teraz wiedzą o mnie, to nie było mądre.
No tylko nie rzuciłeś do... No okej, jeden lata, albo ma grawitację. <laughs> Co ty robiłeś? <laughs> Co ty robiłeś? Czy ty używałeś tego jako, nie wiem, odrzutu?
Tak, żeby przelecieć! Gdybym miał dwie bety, to bym odleciał na koniec, tam postrzelał się z nimi.
Mogłeś lepiej tego nejda po prostu rzucić, nie? Jakbyś lepiej rzucił tego nejda, to pewnie byłoby lepiej.
Nie mam pojęcia na ślepo jak gram, rzucać normalnie nie umiem rzucać, więc wiesz.
Ale ani razu nas praktycznie nie teleportowali, tylko raz.
Mhm.
Zamiana miejscami, stary, chodź, chodź, chodź. Chodź do mnie.
Dawaj.
Chodź, jesteś gotowy?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Tylko daj mi się chwilę przejść.
Tak, jestem gotowy.
3, 2... No!
A! Oni też mieli!
Mieli to samo.
Ja! Nie wierzę w takim momencie!
Mieli dokładnie to samo. No cóż, no przegraliśmy, ale i tak całkiem nieźle sobie radziliśmy.
Ale bo... <laughs> Niewidzialny BFX, nawet go nie ma!
<laughs> No grał z nami jak chciał, w umyśle gdzieś tam. Dziękujemy serdecznie widzom, oczywiście pozdrawiam wszystkich po kolei, oczywiście młodego Matiego, Anmaela, Mega Evexa, Dark Penguina i Filiopa.
O, dobre było.
Dziękujemy serdecznie, trzymajcie się ciepło, no i cześć.
Ela!